Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie naszą przygodę, jak wiecie, z Minecraftem. Zresztą jak tutaj wyszliście, to na sto procent wiecie, jaka to jest przygoda. Kurczę, no kusi mnie, żeby jeszcze raz zarzucić wędkę tą. Jaki plan na dzisiaj? Szczerze myślę, plan na dzisiaj mordeczki. Plan na dzisiaj mordeczki, znaleźć twierdzę. Nie ten bastion, nie ten bastion, a chcielibyśmy znaleźć twierdzę. Eee, I w sumie wtedy byś, bym miał praktycznie taką pewność, że ten nether jest dla nas całkowicie, całkowicie zbadany, tak jakbyśmy chcieli. E, jakbyśmy zrobili sobie pyk, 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 diamentową, buty, kask. A może byśmy, kurczę, bo teraz sobie o tym tak pomyślałem. Może byśmy po prostu zrobili tego, kurczę, nadzorcę. Może z nim byśmy, kurczę, powalczyli. Ochrona dwa, niezniszczalność trzy, ochrona dwa. Chcielibyśmy. A jaki poziom trzeba mieć na to? piętnasty. No to kurczę, jak nic. Jak nic, lepiej być nie mogło. Ochronę dwa sobie wrzucimy do zbroi. Może wpadnie dodatkowo jakiś inny enchant. E, fajnie by było. No ochrona dwa, no. No, no, no i, i lepiej być nie mogło. Dziesiąty poziom, ochrona przed ogniem. No to tu jest kicha. Ochrona jeden. Ochrona przed ogniem. Łagodny upadek. Szczerze, tak średniawo bardzo bym powiedział. A jeszcze ja bym chciał zrobić, zobaczyć jedną rzecz. Czy my mamy siekierę diamentową? dziewięć obrażeń. Więcej obrażeń ma niż ogólnie. Więcej obrażeń ma niż, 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 niż nasz mieczyk. Pyk. Wydajność, niezniszczalność, niezniszczalność, wydajność dwa. Mm, nie, nie enchantujemy tego, nie ma sensu. Nie ma, nie ma najmniejszego sensu. Odkładamy sobie tak. A, ubierzmy sobie to od razu. Czego, czego byśmy mieli sobie nie ubrać? I możemy sobie, aha. Mhm. I na torsie, cyk, oczywiście, że jest. E, od, odłożymy wszystko, co trzeba tutaj. Pyk, wędka niestety nie wchodzi w grę. To, to, to. Eee, Okej. Tutaj wędeczkę sobie odłożymy. E, siodło chyba... Nie, siodło chyba na górę. Siodło chyba na górę idzie, wiecie. Mm. Surowy dorsz. E, no to zróbmy tego dorsza. Węgla nie mamy tutaj. No proszę. Aż dziwne, że tu się skończyło. Skończyło. E, pyk, pyk, pyk. Zróbmy porządek. Mamy jakieś tam steki. Zrobimy tego dorsza. Tutaj wrzucimy siodło.
No i wiecie co? Ja bym z chęcią, po prostu z chęcią, z chęcią, z chęcią, z chęcią poszedł na tego, kurczę, powiem wam, mm, chłopa. Weźmy sobie jeszcze, upieczmy, co mamy upiec i pójdziemy na tego nadzorcę. Zobaczymy. Zobaczymy, co to z niego za gagatek. E, mamy łuk, moc trzy, no to kurczę, przecież moc trzy, no to będziemy trzastać, trzaskać jak źli. Nie można z tym nic zrobić. Kurczę, nie sprawdziłem sobie, czy można gdzieś naprawiać przedmioty. Yy... No, to prawie poziom szczerze z tego nie idzie, jak to, jak to robimy. Yy, praktycznie w ogóle. Yy. Pyk, czy my mamy coś ciekawego? Chyba nic. Czy jest coś, co, czego nie, nie wytworzyliśmy, a moglibyśmy takie coś zrobić? Mm, coś, co może nas zaciekawić. Na razie stąd to nie. To te szablony byśmy mogli sobie robić kowalskie, bo je, udało nam się je znaleźć. Kotwica odrodzenia. Co to robi? Płaczący obsydian. Jasnogłaz. Czy my mamy jasnogłazy? Nie, jasnogłazu nie mamy ani jednego. Płaczący obsydian mamy, ale w ilości cztery tylko. Wydaje mi się, że więcej tego gdzieś mieliśmy. Nie mam pojęcia gdzie. Weźmy sobie strzały. Weźmy sobie to jedzonko. Ok. Kurczaki. Kurczaki oczywiście, jak się tylko da, to e, rozmnożymy. Dobra. Damy im do jedzonka oczywiście ziarna. Chodźcie tutaj. Dobra, okej. Wszystkim chyba dałem. Dobra, jeszcze ten też sobie zjedz. Niech sobie zjedzą małe. Dobra, nie, bo mi wyjdą zaraz. Okej. Mm, czyli mordy zostaje nam, zostaje nam po prostu iść na tego cwaniaka. Idziemy na tego cwaniaka. Mamy miecz, mamy diamentowy sprzęcik. Wiemy, gdzie on jest. Wiemy, co to za gagatek. Wiemy mniej więcej, czego możemy się po nim spodziewać. Eee, czekajcie, bo może łódką. Łódką będziesz... O, to Enderman sobie chodzi. Albo może nie łódką. Tutaj kawałek przepłyniemy, nic nam się nie stanie. Mam nadzieję, że go pokonamy. Mam nadzieję, że go naprawdę pokonamy. Że nie będzie z, z nim jakichś nie wiadomo jakich problemów. E, I otworzymy tamtą skrzynkę. Otworzymy tamtą skrzynkę, no bo kurczę, no. Wydaje mi się, że jesteśmy na takim poziomie, że takiego gościa też powinniśmy mieć na wciągnięcie nosem, bym powiedział, co nie? Zwłaszcza, że udało nam się e, bastion rozwalić, co nie? Udało nam się bastion rozwalić.
E, zależy, czy tamten gość na przykład strzela do nas z czegoś. Jak, jeżeli do nas niczego nie strzela, to coś tam go potraktujemy z łuku, gdzieś na jakiejś górce się podbudujemy, czy coś. E, jakieś zawsze wyjście będzie, żeby sobie z nim poradzić. Dobra. W ogóle cały węgiel wykopałem, wszystko co się chyba dało. Naprawdę. Tutaj jest kolejne zejście. Cyk, dajemy na dół. Ej, ale to jest chyba... Kurczę, wiecie co? Ja zszedłem nie do tej kopalni, co trzeba. Musimy sobie stąd wyjść teraz. Musimy stąd wyjść. Ja zszedłem nie do tej kopalni, co trzeba, naprawdę. To nie tutaj. To naprawdę nie tu. Poszedłem w złe miejsce. E, oczywiście to zbijamy, bo za to doświadczenie będziemy mieli na przyszłość. O, żelazo jest. Też doświadczenie, bo kurczę, przytapianie tego. Kurczę, no to... O, tarczy nie mamy. Dobra, i tak musimy w takim razie stąd wyjść. Kurczę, nie mamy tarczy, co nie? Popełniłem błąd. Błąd nowicjusza straszny. Poszedłem bez tarczy, bo zapomniałem, że oni nam rozwalili tą tarczę. Jesteśmy bez tarczy. No kurczę, serio. Wracać się tyle, no. No nic nie zrobię, okej. Wróćmy się. Tędy jakoś wychodzi się. Dorsza? O, dorsz. Ło, dorsz H P odnawia ładnie. Dobra, pyk, pyk. Dobrze, że jest w miarę blisko domu. Mhm. Będziemy mogli sobie jeszcze drabinkę zrobić, żeby sobie zrobić wyjście z tamtego miejsca. W sumie to byłby idealny pomysł, bo nie trzeba by było tak daleko chodzić. E, tylko cyk drabinką do góry i po problemie, co nie? Tak jak tutaj. Mm, trzeba by było przez tą całą kopalnię zasuwać. Tak zrobimy. O, już jesteśmy w domku. Ja szczerze nie wiem, czy nie jest nawet szybciej chyba kopalnią tam iść niż na te, po tej drabinie, ale może nie do końca. Może nie do końca. Może tylko tak, może dziewięćdziesiąt jeden miedzi mamy już? Okej, okej, okej. Jak to szybko w ogóle poszło. Dobra. Eee, tarcze. Pyk. Pyk. Dwie tarcze. Okej, załatwiona sprawa. Teraz trzeba nam tak. E, drabinki.
Kula. Pyk. siedemdziesiąt dwa. Uuu, za mało na bank. Za mało na sto procent. Pyk. Pyk. Za mało. Na sto procent za mało tej drabiny, tych drabinek nie wystarczy mi. Później się okaże, że wyszliśmy do połowy, a kurde reszty, <laughs> reszty nie zrobimy. Ścinamy drzewa ile się tylko... Mm, ile się tylko da. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Cyk, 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 cyk. Okej. Dobra, jeszcze może w sumie teoretycznie moglibyśmy jeszcze to jedno ściąć. To wsadźmy od razu. To małe jest, to niech rośnie jakieś inne za jego miejsce. Dobra. Coś jeszcze spadło, patyczki spadły, okej. Patyczki jak najbardziej. Cyk, pyk, okej. Tyle mi się wydaje, że już powinno nam styknąć tych patyków. Pyk, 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 pyk. Cyk. Wszystko. Dobra, okej. Tyle drabiny nam musi wystarczyć jak nic. Coś mamy jeszcze, coś co by nam nie było potrzebne? Nie. Moim zdaniem zasuwamy. Jeszcze patyki są. Zasuwamy do kopalni. Dojdziemy tam, podbudujemy się i yy, wyjdziemy na powierzchnię. Zobaczymy, w którym miejscu wyjdziemy, co nie, bo może wyjdziemy na przykład w miejscu gdzieś bardzo blisko domu, chociaż raczej bardzo blisko nie, blisko może, ale bardzo blisko na pewno nie. E, tak mi się wydaje przynajmniej. Mam takie wrażenie. Tu takie zombiaki słyszę, więc tu też jest gdzieś tam kopalnia koło nas, koło naszej głowy, ale tym się nie przejmujemy. Kurczę, my faktycznie bardzo dużo na tym świecie kopaliśmy. Długo, długo kopaliśmy tą kopalnię, nie, bo nie dużo, a długo. Kurczę, pięknie, świeczek nie zrobiłem. Świeczek nie zrobiłem. Ale może nie trzeba, może nie trzeba. Może sobie damy radę bez tych świeczek. dziewięć mamy. Może tego nadzorcę zabijemy. Może w tych skrzynkach będzie na przykład drzewo. Co nie, może, może tak być. Nie musi, a może. Eee, Okej. Trochę się cykam, wiecie? Wiecie, boję się, że nas zabije. Na szczęście tam nie ma lawy, więc yy, akurat w tamtym miejscu konkretnie, więc jakby nie zabije nas. Znaczy jak nas zabije, to i tak jakoś tam wstaniemy. Więc yy, będzie się dało to zrobić. Tutaj do lawy, żeby tylko nie wpaść, będzie kicha.
Coś tam, żeby się na pewno mieć w zanadrzu, żeby się móc podbudować. Żeby się móc podbudować zamiast na przykład tej, tej marchwi. Okej, tędy, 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 na pewniaka. W ogóle ten świat nie ma porównania, jeżeli chodzi o chodzenie, do naprawdę Netheru, co nie? Nether to jest poziom wyżej, co nie? Poziom wyżej wszystko. Nie wiem, jak wygląda w ogóle sprawa z chodzeniem w e, tym endzie. E, szczerze, nie wiem, jak my sobie tam poradzimy. Trochę się dygam. Nie wiem, czy my już nawet teleportu byśmy tam do endu nie mogli czasami gdzieś tam przypadkiem zrobić. Dobra, już widzę tam to miejsce. Już to powoli widzę. Okej, tam jest jakiś zombiak. Jego się nie boję. Bardziej bym się zastanawiał. Tu cyk, tu cyk, tu cyk. Okej, widzę już pierwszą skrzynię. Mamy to miejsce. I drabinę bym sobie zrobił, myślę, tutaj. Okej, patrzcie to. Aha, my nie mamy pochodni. Mamy ile pochodni? dziewięć pochodni. Będziemy je bardzo powoli stawiać. Bardzo rzadko będziemy je stawiać. O tego. Mhm. Dobra, wychodzimy. No wyjdziemy. W końcu wyjdziemy na tą powierzchnię. To prawda, muszę postawić w końcu pochodnie, bo... Okej. Okay. Wow. Jak ja mam pochodnie stawiać? Aha, ja muszę chyba kopać. Wiecie co, ja chyba muszę wykopać. Po prostu takie miejsce i postawić pochodnie. Innej opcji chyba nie ma. Dobra. Dobra. Mamy... Gdzie myśmy się dokopali? Okej. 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 Diaksy widzę już. Pięknie. Czy my to zbijemy? Zbiliśmy. Pięknie. Dobra, okej. Fajnie. Wow. Tego od dołu po prostu nie było widać. Pyk. Pyk. Mamy to. Okej. I patrz, lazuryt, poziom trochę wleciał. O, kolejny diaks. Wspaniale, w ogóle patrz.
Jest skrzynia. Prawda, tory. Redstone'a trochę. Złote jabłko, chleb. Nasiona. Na razie to zbieramy. Tu jest złoto, widzę. To jest dalsza część kopalni. Naprawdę, najgorsze jest tylko to, że my po prostu nie mamy, nie mamy, nie mamy pochodni. Ale wiecie co? Kopiemy się po prostu dalej do góry. Kopiemy się po prostu dalej do góry. Eee, czy to było stąd? Stąd chyba. Tak, stąd przyszedłem, dokładnie. Tu przyszedłem. E, tu cyk. I od razu walimy grubo. Pyk. Kopiemy wyżej. Aha, po, e, nie mam drabinek. Dobra. Okej. Nie do końca fajne miejsce. Stawmy pochodnie. I kopiemy się wyżej. Dobra. O, myślałem, że umrze. Nie umarł. Okej. O, kurczę, no. I ciekawe, ile nam jeszcze zostało. Dobra, walmy to tu. Tak. Dobra. Okej. Nie wiedziałem, że mogę tak sobie zrobić fajnie. Pyk. Cyk. O, no kurczę, od razu kopanie idzie lepiej. Dobra, pyk. Dobra, wydaje mi się, że już jesteśmy w miarę... Aha, nie tak? Mam takie wrażenie, że możemy już być bardzo blisko powierzchni. Dobra. Dobra. Dobra, pyk. Dobra.
Okej. Tutaj już kopniemy sobie na prawo. Pyk. Dobra. Okej. Tu już jest... Nie pamiętam, jak to się nazywa, to różowe coś, to już nie jest... Nie jest, nie jest, nie jest tak głęboko zazwyczaj raczej. Kurczę, jeszcze jest trochę do kopania. Czy się okaże, że nam drobinek nie starczy, to już w ogóle będzie kicha. Dobra, mam trzy pochodnie, nie kozacze. Okej. Dobra. Tyk. Tu jest miedź, więc z chęcią ją wykuję. Jest ziemia. A jak jest ziemia, to znaczy, że jesteśmy blisko. Że jesteśmy blisko już. Jest do tego węgiel. Dobra, weźmiemy, zaczniemy robić tak. Bo sobie ten wykuję ten węgiel, jeżeli jest tylko taka możliwość. Poziom piętnasty, super. O, ile węgla. Sztos. Pyk, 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 pyk. Okej, mamy to. I zasuwamy dalej do góry. Okej. No kurczę, jak my daleko jesteśmy? Czyli ta ziemia to wcale nie oznaczało, że jesteśmy tak blisko. Bo nie byliśmy tak blisko. Pyk, pyk. Okej. Wow, jak to głęboko. Dobra. O, jest ziemia, jest ziemia, jest ziemia. Patrzcie to, cyk. Mamy to. Mamy to. Dobra. Okej. Szczerze to ja nie wiem trochę, gdzie ja jestem. Dwie pochodnie. Tu jest... Czekajcie, dajcie mi chwilę. Muszę się obczaić w terenie. Tam jest nasza baza. Widzę, gdzie jesteśmy. Okej. Tam mi się wydaje jest nasza baza. Idziemy w tamtą stronę, zobaczymy. Pójdę po pochodnie. Jeszcze my musimy? Dobra, nie, damy sobie radę. Damy sobie radę z tamtym kasztanem. A nie, bo pochodnie, żeby później zbadać ogólnie całe te jaskinie. Proste, że tak. Będziemy potrzebowali czegokolwiek. O, tutaj są zombiaki. Z zombiakami sobie damy radę. Pyk, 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 pyk. Dobra.
Dobra. Zabity. Mamy to. Wracamy. Zrobimy sobie pochodnie. Mamy patyki, dwa patyki mamy. Zetnę sobie drzewo. A brzozy w ogóle nie ścinałem. <laughs> Okej. Wcześniej. Chcę wszystkie sobie pod... Dobra. szesnasty poziom. Jest jeden creeper, trzy creepery. Okej. Trafił mnie. Trafił mnie, ale to nic, nic się nie dzieje. Nic tak naprawdę mi złego nie zrobił. Coś tam mi tylko H P delikatnie zabrał. Dobra, ale przynajmniej wiemy, gdzie jesteśmy. Wiemy, gdzie jesteśmy. Możemy sobie spokojnie nie schodzić w dół, tylko później tamtą drabinką. Dzięki tej drabince też odblokowaliśmy kolejną e, kopalnię, więc, więc jak najbardziej na plus. O, ale na dwa, na dwa strzały w ogóle. To faktycznie obrażenie ma bardzo duże ten e, łuk, tak naprawdę. Okej. Ty co ty robisz, chłopie? Gość się wziął i zablokował. Proszę się nie blokować. A, wszystko mamy zapełnione. Okej. E, już nie weźmiemy. Mamy coś tam diamentu. To odłożymy. Marchew. Teoretycznie marchew też mogę odłożyć. Stąd już nic więcej nam nie trzeba. E, odłożymy tylko jeszcze tutaj jajko bym sobie rzucił może. A nóż kura. O, jeszcze kilka jest jajek. Okej, nic. Dobra. Nie, żadnego jajka więcej nie ma. Dobra. Zasuwamy do domu. E, dajemy tak, do przepalenia miedź. Do przepalenia jest żelazo? Nie mamy żelaza w ogóle. A może nie wydobyłem w ogóle żelaza? Że tam żelaza w ogóle nie było. To, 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 to granit. To jest granit, okej. To jest granit. Odkładamy diaksy, bo dziewięć mamy. Złote jabłko. Nie mam pojęcia, gdzie ja złote jabłko odkładałem. Czy ja to tutaj odkładałem? Nie wiem. Damy to tu na razie. Niech będzie. Eee, cyk, węgiel tu leci, tu leci, tu lazuryt, leci redstone. Okej. Proch, kość. To nasiona, a nasiona tam powinny wrzucić. Mamy chleb. Surowego dorsza upieczemy jeszcze. Niech on będzie, będziemy mieli więcej. Pierwsza rzecz, jaką chcemy zrobić, to to na deski, to na deski, to po wszystko. Mhm.
Wszystko. Cyk i pochodnie robimy. Hop. O, hop, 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 pyk. Mamy pochodnie. Mamy pochodnie. Odkładamy sobie patyki, bo nie trzeba nam tylu, to odkładamy to. Drabinka, niech zostanie. Tory odłożymy gdzieś, tylko nie wiem, gdzie ja tory kładłem. Czy ja tory na przykład tu kładłem? Tak, tu kładłem tory. A i tutaj są te złote jabłka, ok. E, nasiona tylko odłożymy i bierzemy surowego dorsza. Znaczy upieczonego już w tym momencie dorsza. Mordy, łapa w górę, sub, komentarz, jeżeli wam się podobało. Widzimy się jutro. Dzięki, cześć!